Przeproszę dzieci na początku, chociaż nie wiem ile jest, to będzie troszkę bardziej dla dorosłych, ale na koniec może trochę dla dzieci. O Maryi się mówi w tradycji Kościoła, że jest nową Ewą. Święty Paweł porównuje Jezusa, mówiąc, że jest nowym Adamem. Tak jak Adam właśnie zgrzeszył, Jezus był wierny. Przez Adama przyszła śmierć, przez Jezusa przyszło życie. I ojcowie Kościoła już w pierwszych wiekach zaczęli to rozwijać. No skoro Jezus jest nowym Adamem, to nową Ewą na pewno jest Maryja. I to też pięknie wyraża się w liturgii, w której słyszymy, że to, co Ewa straciła przez niewierność, Maryja odzyskała przez wiarę. Maryja jest nową Ewą. Ale jeżeli przyjrzymy się też temu opisowi, który jest w Księdze Rodzaju, który dzisiaj słyszymy, i Ewangelii, która jest o tym powołaniu Maryi, czyli o, o, o momencie zwiastowania, kiedy anioł jej właśnie ogłasza, że, że Bóg proponuje jej zostanie matką Zbawiciela, to widzimy, że Maryja tak naprawdę w pewnym sensie jest też jakby nowym Adamem. Przekracza Adama, robi coś, co, czego Adam nie zrobił i też robi coś, czego Ewa nie zrobiła. Spójrzmy, spójrzmy tak troszkę porównując. Gdy Adam zgrzeszył i Bóg przychodzi i woła go po imieniu, Adamie, gdzie jesteś? Adam się lęka. Adam odczuwa lęk. Kiedy anioł przychodzi i woła Maryję, Maryja też się zlękła, przestraszyła się. Ona zmieszała się na te słowa, rozważała, co miałoby znaczyć to pozdrowienie. Zobaczcie, źródło lęku jednak jest troszkę inne. U Adama to jest lęk z powodu grzechu, lęk beznadziei. On się schował, bo poczuł się nagi. U Maryi to jest raczej taki lęk niegodności, coś, co się nazywa też strachem Bożym, czasami bojaźnią Bożą w, w Starym Testamencie, czyli taki lęk przed Bogiem, bo jestem niegodny. Maryja wyraża pokorę, Adam wyraża swoją pychę. Adam chce się chować, chce ratować swoją sytuację tak jak się da, nie chce się przyznać od razu, chowa się, natomiast Maryja w pokorze, w pokorze staje. I Adam stwierdza, jestem nagi. Anioł stwierdza, Maryjo, nie jesteś naga, jesteś ubrana w piękno i w cnotę, jesteś utkana przez łaskę. Tak samo jak utkany przez łaskę będzie twój Syn Jezus. Widzimy, że to, co pokora wrodzi w człowieku, ta nowa szata, to grzech niszczy. Też kiedyś W historii Kościoła później to się wyrażyło, wyraziło w tym pięknym zwyczaju, że ludzie, którzy, my, którzy czujemy się nadzy, chcieliśmy, żeby Maryja była w nas i też jako zewnętrzny znak tych jej cnót i tego, w co ona jest odziana, że ona nigdy nie jest naga przez łaskę Bożą. Ludzie zaczęli zakładać szkaplerz, który też szatę Matki Bożej, którą sama Maryja też poleciła i obiecała, związała z nią różne obietnice. Człowiek, który jest z Maryją, który chce Maryję naśladować, nigdy nie będzie czuł się nagi, bo ona go będzie przyodziewać, nawet jeżeli, jeżeli w historii życia coś, coś złego się wydarzyło. Zobaczcie też na to porównanie z Ewą. Ewa posłuchała węża i stwierdziła: niech mi się stanie według słowa węża. Maryja posłuchała anioła i powiedziała: niech mi się stanie według słowa Boga. Tak naprawdę w tym wyraża się zawsze nasz dylemat. Co ja powiem, które zdanie? Niech mi się stanie według słowa węża, czy niech mi się stanie według słowa Boga? Tu zawsze w naszym sercu przychodzi granica, którego słowa słucham i za kim się opowiadam. Widzimy też owoce jednego i drugiego. Owoc słów Ewy niszczy Adama i całą ludzkość i z tego, z tego dzisiaj wszyscy, z powodu tego wszyscy dzisiaj cierpimy. Natomiast słowa Maryi, słowo Boga, jej poddanie się Słowu Bogu ludzkość ratuje. W naszym życiu, bracia i siostry, dokonuje się ta sama tajemnica. Jeżeli mówię, niech mi się stanie według słowa węża, nie tylko ja cierpię, cierpi mój bliźni, cierpi cały świat tak naprawdę. Jeżeli mówię, niech mi się stanie według słowa Boga, jeżeli poddaję się temu, co nie jest mi znane, co nie jest mi wiadome, nawet czego mogę się lękać po ludzku, ale wybieram drogę Bożą, zaczynam ten świat odbudowywać, przemieniać, nawracać. Niejako razem z Jezusem zaczynam go wręcz odkupiać i zbawiać. Można zapytać, no dobrze, do Maryi to przyszedł anioł, nie diabeł. Może gdyby przyszedł do niej diabeł, to może inaczej by się zachowała. Ale zobaczcie, wiemy, wiemy z innych też źródeł, no też z tego, co sam diabeł mówi, na przykład przy egzorcyzmach, czy w, przy jakichś innych, w innych wydarzeniach z historii Kościoła, że ją bardzo nienawidzi. Nienawidzi Maryi, bo nic w niej nie zyskał. Natomiast był moment, kiedy się do niej zbliżył. Do Ewy zbliżył się pod drzewem, pod drzewem w tym ogrodzie Eden. Do Maryi też się zbliżył pod drzewem, tylko pod drzewem krzyża. Zbliżył się do niej, bo zbliżył się też do Jezusa, a Maryja była tam blisko.
Widzimy też różnicę postaw. Ewa, która zaczyna prowadzić dialog, która zaczyna gadać i w końcu ulega, i Maryja pod krzyżem, która milczy, która w ciszy ratuje, która nie dyskutuje z wężem, z diabłem. Ciekawie to też pokazuje film Pasja, myślę, że wszyscy oglądaliśmy, jak diabeł tam grasuje za ludźmi, a Maryja stoi. Pod krzyżem Jezusa stała matka. I Jezus mówi do niej, ale ona się nadal nie odzywa. Ona po prostu trwa. Widzimy też tę rażącą różnicę w jej postawie i w postawie Ewy. Chcemy, chcemy, żeby Maryja była dla nas tym przykładem. Mówimy, że drogą chrześcijanina jest naśladowanie Jezusa, ale można powiedzieć, no On był Bogiem i człowiekiem, no to trochę ciężko go naśladować, ale mamy ten przykład Maryi, która była całkowicie człowiekiem i która była całkowicie poddana. Też w jej życiu widzimy, jak uniknęła za, przez pokorę zasadzki, w którą popadł Adam, i e, przez, e, przez swój wybór uniknęła zasadzki, w którą popadła Ewa. E, stała przy krzyżu, przy drzewie i słuchała słów Jezusa, nie słuchała słów diabła, nawet jeżeli on, on je szeptał. Maryja, e, możemy myśleć, że ona nie była w stanie zgrzeszyć. Maryja mogła nie grzeszyć, mogła zgrzeszyć, bo była nie, niepokalanie poczęta, więc mogła teoretycznie zgrzeszyć, ale nie zgrzeszyła. W tym też jest piękno, piękno jej zasług. Dla nas, bracia i siostry, jeżeli jesteśmy blisko Maryi, jeżeli ona nas swoim płaszczem tak obrazowo przykrywa, ubiera nas w swoją szatę, dokonuje się coś, co dokonało się też z nią, że diabeł do niej się nie zbliża i wtedy do nas ma mniejszy dostęp. Nie oznacza to, że jesteśmy pozbawieni pokus, czy jest od razu nam lżej. Wystarczy odmówić jakąś formułę poświęcenia, czy nałożyć jakiś kawałek płótna i już, już jesteśmy uratowani. Trzeba dalej potem żyć, to zawsze jest początek. To jest początek mówienia tak jak ona, niech mi się stanie według słowa Boga, nie według słowa węża. Pięknym przykładem, i tu jest ten moment dla dzieci, są dzieci fatimskie. Fatimskie. Zobaczcie, że oni, kiedy zobaczyli piękno Maryi, e, która im się ukazała, chcieli we wszystkim jej się podobać. Chcieli zawsze przy niej być. Chcieli słuchać tego, o co prosiła w Fatimie, chcieli ją poznawać i chcieli też e, ulżyć jej cierpieniom i cierpieniom Jezusa, tak jak ona prosiła. Ich zachwyt nad Maryją już od wieku dziecięcego doprowadził ich też do wielkiej świętości. Dzisiaj no już Hiacyntę i Franciszka czcimy jako świętych. Proces Łucji, trzeciej wizjonerki trwa, ale w tych dzieciach jest dla nas piękny i mocny przykład tego, że warto postawić na Maryję. Właśnie prymas Hlond mówił, że wszystko, wszystko postawiłem na Maryję. Warto, warto na nią postawić, warto ją poznawać. W Fatimie ona mówi, że Jezus chce, bym była bardziej znana i miłowana. Warto jej szaty na siebie zakładać, żeby diabeł do nas miał mniejszy dostęp, a może w końcu i żaden, albo bardzo znikomy, żebyśmy mogli razem z Maryją pokonywać jego zasadzki i żebyśmy się nigdy też nie czuli nadzy, niezależnie od naszej historii grzechów, żeby ona nas swoją szatą zawsze przyodziała.